Znajdujemy się w Mochełku na polach doświadczalnych Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego w Bydgoszczy, gdzie prowadzone są doświadczenia pierwotnych form pszenicy perskiej i pszenicy okrągłoziarnowej w projekcie badawczym Współpraca Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Znajdujemy się w tej chwili na doświadczeniu dwuczynnikowym, gdzie czynnikiem jest zastosowanie różnych regulatorów wzrostu w różnych fazach rozwojowych pszenicy perskiej i pszenicy okrągłoziarnowej. Drugim czynnikiem jest nawożenie. Zastosowano tutaj różne dawki nawozu azotowego zero, dwadzieścia, czterdzieści i sześćdziesiąt kilogramów czystego składnika na hektar. Znajdujemy się na doświadczeniu z formami pierwotnymi pszenicy perskiej i pszenicy okrągłoziarnowej, gdzie zastosowano różne obsady roślin na metrze kwadratowym. Zastosowano tutaj obsadę czterysta, pięćset i sześćset sztuk roślin na jednym metrze kwadratowym. Znajdujemy się na doświadczeniu, gdzie czynnikiem jest uprawa roli. Przed plonem tego doświadczenia był groch zasiany w międzyplonie ścierniskowym. Pierwszy system uprawy to uprawa tradycyjna z zastosowaniem orki głębokiej. Późną jesienią została tutaj wykonana orka zimowa. W uprawie tradycyjnej tutaj występuje, uprawiana jest pszenica okrągłoziarnowa i pszenica perska. Kolejnym systemem uprawy pszenicy perskiej i pszenicy okrągłoziarnowej jest tak zwana uprawa uproszczona z zastosowaniem brony talerzowej. Późną jesienią zastosowano, zastosowano bronę talerzową w celu rozdrobnienia międzyplonu z grochu siewnego. Zabieg ten wykonano na głębokość około dziesięć centymetrów w celu wymieszania grochu z glebą. Ten sam zabieg powtórzono wiosną przed zasiewem pszenicy perskiej i pszenicy okrągłoziarnowej.
Okej.
Trzecim sposobem uprawy jest uprawa pszenicy perskiej i pszenicy okrągłoziarnowej w systemie pasowym, czyli zasiew wykonany był na glebę nieuprawianą specjalistycznym siewnikiem do zasiewu tego rodzaju uprawy.